Makówka Music kontra Klepsydra. I tym razem Makówka w końcu odpowiedziała. Ale od początku, bo jeśli nie wiesz, o co chodzi, to już tłumaczę. Makówka od początku swojej kariery miała sporo dram i kontrowersji. I przez ostatni rok Klepsydra nagrał o niej aż sześć filmów analizujących te wszystkie sytuacje. I teraz po roku ciszy Makówka w końcu odpowiedziała w swoim najbardziej zaawansowanym materiale. Między innymi zarzut o zbiórkę na psy, która rzekomo miała nigdy do psów nie trafić. I potem tłumaczyła się, że żadnej zbiórki na psów, na psy nie było i że była tylko zbiórka na walkę z hejtem. Oraz sytuację z jej dawnym przyjacielem Mateuszem. W internecie dużo osób zwróciło uwagę, że ten film Makówki wydaje się zbyt profesjonalny, jak na jej dotychczasowy styl. Sporo osób uważa, że ktoś jej pomagał, bo różnica w jakości jest ogromna. Kilka dni temu Klepsydra nagrał odpowiedź i trzeba przyznać, argumenty Makówki dość mocno podważył. W oczach wielu widzów to Klepsydra wyszedł z tej sytuacji lepiej. Czy Makówka odpowie ponownie? Raczej nie. Wygląda na to, że odpowiedziała już wszystko i teraz skupia się na vlogmasach. I najpewniej oboje pójdą dalej swoją drogą. A ty, zostaw łapę w górę i suba, żeby nie przegapić kolejnych newsów z internetu. Do usłyszenia!